Okej, kolejny odcinek, czy to już chyba będzie kolejna minutka. I od razu film archiwalny. Zobaczmy.
Moje eksperymenty z teleportacją przebiegają zgodnie z planem. Wykonaliśmy pierwszy krok. Teraz już wiem, jak wpłynąć na obiekt, aby przesunąć go w fazie względem naszego czasu. Niestety, odnalezienie obiektu po przesunięciu go w fazie było sporym problemem. W tym celu stworzyłem czasoreflektor. Podczas testu obiekt jest wysyłany do alternatywnego wymiaru, co czyni go niewidzialnym. Dzięki zastosowaniu czasoreflektora obiekt można znowu zobaczyć. Ponadto można sprowadzać przesunięte w fazie obiekty do naszego czasu. Czasoreflektor to olbrzymi krok naprzód. Jeśli uda mi się dokonać miniaturyzacji, będę mógł go wykorzystać w badaniach nad teleportacją. Chwała dokonaniom wielkiego Lenina i Stalina!
Okej. Lenina Stalina. Chwała mu za to. I my chyba też technologię dostajemy za to. To gówno co chwilę wyskakuje ze ściany, ja pierdzielę. Tam coś jeszcze jest. Przejdźmy jeszcze tam na szybko. Przepraszam za taki mały wiks, ale po prostu chcę tutaj ogarnąć wszystko.
Panowie doktorzy, zdaję sobie sprawę, że jesteście zajęci różnymi projektami.
O właśnie.
Doktorze Korkin, jakiś problem?
What the fuck? Przecież to jest... Hmm.
Doskonale wiem, że terminy są napięte. Wiem również, że wasze zadania graniczą z niemożliwością. Jednak udało się wam osiągnąć coś, z czym nie mogli sobie poradzić naukowcy z całego świata.
No.
Opanowaliście potęgę E dziewięćdziesiąt dziewięć.
Katorga dwanaście dul.
Kontynuujcie swoją pracę, pamiętając, że pomagacie Matce Rosji.
Jasne, że pomaga matce Rosji. O niczym tak bardziej nie marzyłem. Dobra, tutaj byliśmy na stówę, więc już możemy iść po prostu tam do wyjścia. Z tego co słyszę, tam są ludzie, więc spokojnie. Raczej nic się nie wydarzy.
Oczywiście ci ludzie są
Эта область чиста. Это Альфа, докладываем.
jakby...
Эта область чиста.
O skurwiel. No tak. Atakuję, atakuję. To są ci idioci. Okej, same headshoty. Wiecie, ja jestem Terminatorem, więc mi tam to nie przeszkadza. Jacyś zwykli ludzie. Czym są oni? W porównaniu do mnie. Tam mamy przejść, rozumiem? Patrzcie, takie przecinki. Wiecie, jak to jest wkurzające? Lol. Gdzie mamy tam iść? Nie. Możesz urwa, no. A tutaj. Nie, też nie tutaj, lol. Tyki z tym jest, gdzie mam kuźwa iść? Tutaj, a tutaj, no patrzcie. Dobrze, zapisuj. Tak jak mówię, no może kogoś... Dla kogoś zapisywanie zawartości jest jakimś takim... Znaczy, kurwa, zapisywanie zawartości. Pierdziele. Dla kogoś takie wczytywanie się Ej, ludzie, ja, ja ten albo jestem zmęczony, albo popierdolony. Chodzi mi o to, że dla kogoś, jak ktoś, kto nagrywa, ma lagi, to może być wkurzające. No to pomyślcie sobie o tym, jak osoba, która ma te lagi i musi grać, bo chce wa-, dla was coś nagrać. Co, co osoba ta ma zrobić, no. Chociaż tak jak mówię, komputer nie jest zły, więc kurde, nie wiem, o co biega, nie? Sny. Kurwa. A nie możemy górą? No jasne, kurwa, ja myślę jak kurde. No, a możemy górą. Myślałem, że da się tak, a da się inaczej, więc jest spoko. Jest moc. Został zamordowany w swoim mieszkaniu zeszłej nocy. No, przykro mi. No widzicie? Jakie ty mamy? To mamy. Amunicji nigdy dość. Amunicja. Szafa z bronią. Ile mamy? Mamy tysiąc coś tego. Amunicja... Nie, wiecie co? Pierdzielić to. To co mamy mniej więcej niech będzie, że jest dobre. Chociaż zbytnio nie jest, no ale niech będzie, że jest. Tutaj mam wyjść? Nie, nie mam kurwa tutaj wyjść. Czyli musimy zrobić coś znowu z tym. No oczywiście. Eee. Teraz taka szybka rozkmina, można powiedzieć. Że do chuja wafla. No chyba to są... Aha, to nam pokaże. Chodź tu. No chodź tu, źle cię położyłem. Zobaczmy, no. Nie ufaj Barisowi. No spoko, wiem, ale... Aha, no. Kurwa. Kurczę! Przepraszam, nie będę przeklinał już. Kurczę. To taka łatwa zagadka, no kurczę.
Kurczę, no widzieliście. Jakie to było kurczę łatwe. Nie ufaj tym roślinkom. Ja wiem, co to będzie. Oj, urwa, ja wiem, co to będzie. Patrzcie, ten gościu, słyszycie go, widzicie go tam? Ale będzie gówno. O, sobie, a ja jestem mądry, nie? To było dobre, co zrobiłem. Coś mi się oderwało. Czy on teraz będzie dalej rzucał? Tak. Jeb mu w ryja. Czyżby padł? Nie. Oczywiście. To jest nasza bezpieczna strefa, kochani. <laughs> Nie wiem, w co mam mu napierdylać. A chciałbym wiedzieć. A na plecach teraz ma to. Czekajcie. Ła, pierdolę. Fuck. Fuck.
A! Napierdalam. Bra, bezpieczna strefa. Przeciwnicy jakoś łatwiej padają w ogóle. Dobrze. Przecież przechwyciłem to. A teraz ma to na głowie. Ło, w dupę! Ło, ja pierdolę. Jest, pokonaliśmy go. Wow! Ja pierdolę, ludzie. Ludzie złoci.
Kapitanie Renko!
O, wreszcie jakiś człowiek. Dzięki Bogu. Ja pierdolę.
Naprzód!
Gdzie jesteś, Katia?
Zamknięte oczywiście. Zajmij ich czymś, Renko.
Jak kurwa zajmij ich czymś? To nie są zwierzaczki, to nie jest York na przykład, piesek kochaniutki.
Otwarte, ruszajmy, Renko!
Jak ruszajmy? No jak ci przejdę?
Pomocy!
Suko! Spadaj z tej biczy. Su- kochanie! Kochanienka moja ty. O kurwa, mało amunicji. Bez amunicji, sorry. Trzeba quickscope'ować. Jaki chuj. Masz amunicję, kochana? Nie masz amunicji. Mam amunicję, dziękuję. Znowu nie mam. Kurde. Czekaj, mała, bo ja muszę mieć amunicję. Bez tego to... O jasny chuj. A coś mi się wydaje, że ona jest immortal, więc... No do jasnego chuja pana, no wypierdalaj mi stąd, kurwa! Ja pier... Poczekajcie, gdzie z tym niemiłym akcentem zakończam ten odcinek i przechodzimy do następnego.
Chwileczkę.